Chwała ojczyzny, panie komendant.
Dzisiaj wasze święto, aczkolwiek dzień jak każdy, wykonujecie swoją funkcję, część z was na pewno jest właśnie przy swoich obowiązkach. Jesteście ambasadorami nie tylko naszego kraju, ale także Bydgoszczy. Dlaczego? Ponieważ pierwszy kontakt tych, którzy przybywają, to jest właśnie z wami. Od waszego profesjonalizmu, od waszego podejścia, otwartości, szczerości, także i uśmiechu zależy, jak nas widzą. Ale także dzięki waszej pracy przede wszystkim mamy czuć się bezpiecznie, aby ci, którzy nie powinni w naszym kraju przebywać, po prostu do niego nie mogli przybyć. Kończąc, bo już słów dzisiaj dużo padło, pan komendant trochę mnie ośmielił, proszę się nie obrazić, ale jak widzę, jak wdrażana jest zasada parytetu, to nie dziwię się, że tak dużo nowych połączeń pojawia się na naszym lotnisku. Wszystkiego najlepszego.